Kurwa, mnie gardło
O!
Łatwo.
Pała.
Stoimy sobie. Nie, no mówisz?
Nie no, wiem.
No. Widzę, jakby ci Chewbacca do porażenia trzy hity i chuj. Znaczy, i w wypadku to gówno by pewnie wyszło.
No osłoń. Twój łeb mi zasłonił, kurwa.
Ja pierdolę.
O.
I have the high ground.
Gdzie downy?
Z prawej gdzieś teraz idę.
No widzę.
Jest ona. Ja pierdolę. Chewbacca jest po lewo bardziej. O, jest do góry. Plebs. Jedni gdzieś droida. Chodź tu na prawo i jebaj droidę, bo ta szmata tu już jest.
Zmierz się ze mną, jeśli chcesz.
No i ja jej kurwa nie duszę, no tak.
Wrogowie porządku poniosły dziś klęskę.
No na pałę, na pałę, no.
Nie.
Dawaj, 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 szmato, dawaj.
Kurwa.
Uważaj.
Gdzie twoi sojusznicy?
Kurwa, ten debil się chyba ruszył w końcu. Co ja mam pomysł? Wal, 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 wal w niego, wal, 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 wal.
Nie oprzesz się.
<laughs> Łatwo. A debilizmy, kurwa, nie. Weź. Do it.
No. Podwójne porażenie i chuj.
Ja. Kurwa, co teraz wezmą? Co Anakin pewnie będzie launched, kurwa. Albo Luke. Jakieś kurwa szkopy jebane. Dzisiaj zostawimy sobie tutaj, kurwa, będzie śmieszne.
No chuj.
W sumie mapa też dobra do Palpatina, może sobie tak skakać ładnie. Paty debili. Jest w sumie. Ty... Nie pykło im. Czej? O! Dawaj, dawaj, dawaj! Uważaj, uważaj. Aha, rozjebałem go.
Ty?
Aha, no!
Weź. Kurwa, weź.
Kurwa, no nie, wziąłem Lola.
Ty, właśnie, jedniły se teraz ten, może ich wyjebiesz, a najwyżej sobie jednym porzucamy, nie?
Ty, patrzyłem już, nie, bo grałem chwilę bohaterów na Grodzis, nie, już zamknęli tą dziurę.
No. Łe, chujowo. A to dobrze sobie, to jak ich wyjebiem, to nie wrócę. Gorzej jak nas wyjebie.
No. Tylko sobie tam pójść najpierw. Ja pierdolę te ich punkty.
<laughs> Co chcesz?
No i no. No dawaj.
Anakin, kurwa. Prawo, nie trzeba. Ty, jakby mi się udało ich przyciągnąć, zabrać, to byś jeszcze jedno pusza, kurwa. <laughs> Czej. O. Wal pusza! Wal, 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 dawaj, dawaj, dawaj! Szybko, szybko, szybko! O kurwa, to mnie przyciągnął. Wleciał, jest! O kurwa, nie, nie!
Nie bij go, nie bij.
Kurwa, jak ja nie mogę tego wyłączyć, weź.
Czekaj, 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 czekaj. Zostaw go w spokoju.
A nie ma staminy, dawaj. Czekaj, dobra. Nie, nie, czekaj, czekaj. Masz pusza?
Mam.
Rzuc... Aha, dobre umiejętności, kurwa, no. Wal. Nim puszem.
Aha.
<laughs> Dobre umiejętności, kurwa. Kurwa, ja pierdolę. <laughs> Ja pierdolę, weź.
O.
Czekaj, mam pomysł w sumie, czekaj. A, gówno oczywiście. Czekaj, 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 mów kiedy będziesz miał pusza.
Mam.
A mnie puszczą, wow, kurwa. No, ty cioto. Pierdolę debil.
No.
O kurwa, jebany plebs. Dobra, zjebmy go już, kurwa mnie. Za kurwa chuj jebany się będzie blokował godzinę. Kurwa nie, i wtedy też żadna umiejętność. Ja pierdolę, kurwa. No, w tym miesiącu naprawimy bugi. No, widzę.
Hmm.